Czyli kontynuujemy akcję pomocy dla Pawełka. Dzisiaj w zespole szkół w budynku liceum na Strzelnicy odbywa się turniej strzelecki z broni pneumatycznej z odległości 10 metrów, czyli tak jakby spełnia kryteria takich normalnych turniejów. Ale tutaj nie zwycięstwo jest jakby najważniejsze, tylko uczestnictwo, ponieważ każdy uczestnik dokłada swoją drobną cegiełkę do tego, żeby ta pomoc dla Pawełka była możliwie jak największa. Myślę, że liczymy na jak największą liczbę uczestników, żeby była większa niż w trakcie turnieju dla Zuzi, który miał miejsce bodaj rok temu. Cóż, no będziemy czekali na każdego, każdego chętnego do wsparcia naszej akcji.